No siema, dzisiaj znowu jesteśmy na markecie, bo trochę się zadziało, R M R-y sobie fajnie strzeliły. E, no i w sumie lubicie tą serię, tą marketową. Napiszcie, czy chcielibyście po prostu, że wiecie, coś się wydarzy na markecie, to biorę, siadam i nagrywam. Przy okazji też sprawdzamy inne, inne rzeczy. E, no pewnie to byłoby trochę krótsze, no bo nie ma co pokazywać tych samych rzeczy, jeśli nic się na nich nie zadziało od poprzedniego odcinka. No ale dobra, zaczynamy. No i tak, R M R-y Boże, zaczynamy. Najbardziej te wzrosty widać na tanich naklejkach. Mamy na przykład jakiś tutaj Heroic, e, troszkę w górę, niektóre są większe, niektóre mniejsze. E, na tych droższych to tutaj te wzrosty są trochę, na przykład na North, ale na takim Tile'u, e, to nawet spadek zaliczył, więc to też warto wziąć pod uwagę. No i dobra, lecimy. Espada w górę. Co my tu mamy? Vitality, one znacząco w górę poszło. osiemdziesiąt sześć groszy, czterdzieści, no więc te, te wzrosty tutaj naprawdę są, e, prze, przemocne. Więc no co, R M R-ki. Mm, na tego Source'a dwójkę jest potencjał. Myślę, że no poza tym to jest bardzo tanie, więc tak jak mówiłem już jakiś czas temu, mieć tego trochę to jest przyjemna kwestia, yy, bo wiecie, dużo nie tracicie, a nuż, y, to może wzrosnąć i myślę, że jeszcze rosło będzie, natomiast ja osobiście bardziej w te takie unikatowe bym się kierował, yy, jakiś Liquid, jakiś North, e, potencjalnie Astralis, e, które to spoko wygląda, no tylko jest to też droższe, no jeśli macie ten mniejszy budżet, to na spokojnie można udać się w te wcześniejsze, no tylko raczej poczekałbym na jakieś spadki tego, no gorzej jak to będzie cały czas lecieć, no ale no bez przesady, nie? E, poczekałbym na jakąś korektę, no i potencjalnie wtedy coś nakupił z tych tańszych. Więc to były R M R-ki, napiszcie, czy jakieś macie. Lecimy dalej. E, Antwerp kapsułki, tutaj trochę to spadło, e, powiedzmy do czterech osiemdziesięciu sześciu nawet, e, trochę to spadło, więc może teraz, może jeszcze za chwilę będzie fajny moment, jeśli ktoś chce w te kapsuły iść, żeby dokupić. E, tak samo kandydacik też sobie trochę spadł. Mm, dobra, dalej mamy tak, e, Holo z Antwerpu, mamy Roxa, który tutaj siedem stów został sprzedany, no i teraz spadło do normalności, za pięć, pięćset pięćdziesiąt normalnie schodzi. Furia, no powiedzmy mini, mini spadki, Imperialek trochę w dół, e, teraz trochę odbitka, no trzyma się to, cały czas się to trzyma, te, papie-, te holo. Holo Stockholm przed nami i co tutaj się dzieje? Trochę w dół, trochę w górę, no tu raczej nic nowego, nie? Virtusiki stoją, Entropic trochę z wzrostami, okej, do stu pięćdziesięciu pięciu złotych nawet sobie leci. Kopenhagi też ze wzrostami, no naprawdę ta naklejka jest prześliczna, zobaczcie jak to wygląda, nie? Kurczę, widzę w niej potencjał, no bardzo duży, no jest prześliczna. E, plus no drużynka się rozpadła, więcej tego loga nie zobaczymy, więc no jest, jest moc. Dobra, Astralisy i tutaj też to rośnie, no tutaj też to znacząco urosło i kurczę, myślę, że Astralisy to też jest dość niedoceniana, e, inwestycja z tego Sztokholmu. Znaczy tutaj zagrożeniem jest to, no że ta z Antwerpu jest, no kurczę, strasznie podobna, nie? No to jest prawie idento. Natomiast patrząc na inne naklejki, e, tej drużyny, no to one się różnią. Te Ast-, e, ten Antwerp, ten Sztokholm, więc myślę, że tu jeszcze ten potencjał na wzrosty w przyszłości jest.
No tutaj ta cena dwadzieścia, no to była śmieszna, więc no teraz to pikło, ale na jakichś tutaj buy orderach to kupić, myślę, że to głupia opcja nie jest. E, jeszcze Godsendy nie sprawdzaliśmy, ok, no to stoi sobie w miejscu, mm, nic z tym się większego nie dzieje. Napiszcie w komentarzu, czy robiliście inwestycje na promocji, jeśli jak to takie, czy jeszcze się wstrzymujecie. Dzięki za dzisiaj, do następnego, cześć.